Śląska Księżniczka, witam serdecznie. Dzisiaj odpakowanie gry planszowej. Właściwie to chyba już nie jest gra planszowa, bo to jest skirmish, czyli najnowszy Kill Team soulshackle. I tak, po bardzo długiej przerwie od czterdziestki, chyba że liczyć Herezję Horusa, no ta gra plan-, grę planszową oczywiście, Herezję Horusa, bo to też czterdziestka, a z drugiej strony ją wydało Fantasy Flight Games. A, no i w sumie mam Blackstone Fortress, no dobra, to, to aż nie taka totalna, jeszcze inaczej. To bardzo długo nie miałem żadnego bitewniaka ani skirmisha z Warhammer czterdzieści tysięcy. Porzuciłem Games Workshop dawno temu i byłem z tego zadowolony. Wyłączając dwie ich planszówki, które są i tak nic nie warte, poza ładnymi modelami. No, w końcu, w końcu jest powrót. Powrót do małymi kroczkami, bo od Kill Teama. Obawiam się, że ale prędzej czy później wrócę do bitewnej czterdziestki, bo mam słabość do tego świata bardzo dużo. Jeden z moich ulubionych, jeśli nie najulubieńszy. Chyba nawet go wolę bardziej od Star Warsów, a to już o czymś świadczy. Ale dobra, do tego pudełka zaglądajmy. Eee, tak, to jest to, czemu nienawidzę e, gier bitewnych. To wszystko trzeba powycinać, obrobić i skleić. A to zabiera czas, wymaga cierpliwości, a ja nie mam ani jednego, ani drugiego. No więc po co to wziąłem? A, bo malarz marudził, żeby pograł. No i tak się jakoś to skończyło, że padło ostatecznie na ten system. Jeszcze rozważaliśmy Necromundę, ale Necromunda jest nudna, bo są same gangi, nie ma tam wystarczająco dużo obcych ras. Hmm, czekajcie, bo myślę, jak to najlepiej pokazać, żeby coś było widać, może tak będzie prościej. A, żeby te wypraski tutaj były ładnie się prezentowały. Tu z tego co wiem mamy co? Chyba mamy Dark Eldarów? Nie mam pojęcia tak naprawdę. No, tak, wygląda na Dark Eldarów i jakichś gwardzistów. Jest to tu napisane. Oczywiście tu nie ma nic napisane. Musiałbym sprawdzić tył. Więc tak, wydaje mi się, że tutaj ci jedni to będą Dark Eldarzy, a drudzy to mogą być chyba gwardziści. Więc mamy kolejną wypraskę. I kolejna wypraska z postaciami. Ojejku, jakieś tarcze. Tak, jest orzeł imperialny, więc to będą raczej gwardziści. Zastanawiam się, jak to będzie widać. Do tej pory żadnych wyprasek nie, nie, nie prezentowałem. Chociaż nie, trochę prezentowałem z Kingdom Death Monster, więc miejmy nadzieję, że to będzie tu ładnie się pokazywało. To już chyba była. Oto mamy znowu ładnego orła do baneru. I tu już chyba mamy początek terenów, które będziemy potrzebować rozstawić. I więcej terenów. Jak widać, jest tutaj naprawdę dużo elementów do posklejania, poskładania.
I oczywiście do pomalowania, bo ta gra, jak każda zresztą, tego typu błyszczy dopiero jak to wszystko jest właśnie ładnie pomalowane i się prezentuje zajebiaszczo na stole. Ale nawet bez malowania i tak, no tu proszę, no jest dużo szczegółów, to jest naprawdę wysoka jakość. To jest powód, do którego tym bardziej nienawidzę Games Workshop, że nieważne jak słabe robią mechaniki, ich poziom figurek zawsze jest wow. Cena często też jest wow, ale, yy, ale, ale no tutaj przynajmniej jest jakieś takie pocieszenie, że człowiek wie, za co płaci. Także to... <laughs> Ale kupa yy, się tu ułożyła z tych wyprasek. Jeszcze mamy dwie. Więc tutaj będziemy mieli taką bardzo korytarzową strzelaninę. Nie ma tu żadnych elewacji, jeśli dobrze kojarzę. To było w tych wcześniejszych starterach z Kill Teamu, tam właśnie był pomysł na, na takie walki elewacyjne, a tu jest już w zamkniętych, ciasnych pomieszczeniach, gdzie chyba jest jakieś rozwalanie ścian i tym podobne sprawy. Oczywiście pewnie można mniej lub bardziej to wymieszać, wykombinować. Proszę, tak, o tu oczywiście coś porozwalane, to, to, to zawsze obrywa. Nie, <laughs> nie spotkałem się jeszcze, żeby te karteczki włożone do tych pudeł jakimś cudem przetrwały. One mają po prostu chronić to, co jest pod tym, przed y, agresją wypraski. No i na szczęście widzimy, tu podręcznik jest chyba nieuszkodzony w żadnym miejscu. I tu mamy jeszcze planszę, bo jest plansza do tej gry. Nie chodzimy na gołym blacie. E, wypraska z naklejkami. Podobają mi się te, e, te trupy. Mam nadzieję, że to będzie widać. I oczywiście podstaweczki, nie? Bo musimy mieć po czym biegać. Znaczy po czym biegać. Musimy mieć na co przykleić chłopka. O. I tu sobie zobaczymy tył pudełka. Jeszcze raz. Tak, mamy rękę Archona. To będą Dark Eldary. Tak, abolici. Więc całkiem zacni. I tu mamy e, z gwardzistów oddział ratunkowy nawet z psem. Bardzo sympatycznie. Także tutaj ekipa remontowo-budowlana. Zacznijmy od planszy. Ona chyba nie jest takim klasycznym dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, tylko jest mniejsza, ale zaraz się to okaże. Zresztą nie zmierzę jej, ale tak na oko ocenię.
Może nie jest taka mała, jak mi się wydaje. Tak, to jest chyba sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. Możecie mnie poprawić w komentarzach, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, że to jest właśnie takie... Ojej, żebym sobie nie, nie rozdarł stołu. O, mieści się prawie cała. Więc nie może być super duża. Także na takim poletku bitewnym będziemy się tu tłuc. O, jak widzicie, cała się mieści. Na takim poletku bitewnym będziemy się tłuc. Zabudowywujemy to terenami i sobie chodzimy, mamy różne misje i inne duperele. Jest ona dwustronna, tylko patrzę, czy druga strona jest inna, bo znając Games Workshop oni januszują na wszystkim, więc nie zdziwiłbym się, gdyby dwie były takie same. Ale i tak jakimś cudem jest zadrukowana, co już jest plusem. Dobra, jest chyba trochę inna. Bo tu ma jakiś taki inny odcień. O, tak poza tym jest bardzo monotematyczna. Nie, chyba nie jest inna. Teraz widzę, że po tej stronie jest inny odcień. Może to jest po to, żeby szło połączyć dwie ze sobą. Jakby to się jakiś większy mecz zagrać. No, tak to przesunę, żeby to światło się nie odbijało. Widzicie tutaj po prostu, no, trochę i tak się odbija światło. Ta część jest taka jaśniejsza. Mm. No nic. Eee, ktoś może pytać, to skoro tak nie lubisz Games Workshop, dlaczego kupujesz od nich gry? No jak już właśnie wspominałem, po pierwsze robią zajebiste figurki, które nawet nieużywane się świetnie prezentują na półkach. No a... No niektóre ich gry nie są aż tak złe. Na przykład stare edycje Warhammera albo Warhammer czterdzieści tysięcy to naprawdę były fantastyczne gry. Dopiero później zaczęli zarzynać to wszystko. I, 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 i. No i chcę zobaczyć, jak się właśnie sprawdza Kill Team. Do tej pory nigdy nie miałem okazji w to grać. Zawsze właśnie jak już siedziałem w czterdziestce, to z armią za milion punktów, trybem gry Apokalipsa, bo im więcej, tym lepiej. Wiecie, taka amerykańska megalomania. No więc teraz właśnie chcę zobaczyć, jak się sprawuje taki mniejsza skala. Zwłaszcza, że kompletnie już zapomniałem o Fallout Wasteland Warfare. Trochę mnie serducho boli z tego powodu, ale jakoś nie mam czasu grać. Obawiam się, że na to też nie będę mieć czasu, no ale... No ale wiecie, liczba figurek do czterdziestki musi się zgadzać, nie? Tak jak liczba killerów w więzieniu. To tu mamy podręcznik, to to weźmiemy za chwilę. I tu mamy... Tu mamy chyba jak to malować, sklejać. Tak, tu mamy jak te wszystkie tereny ułożyć. Mamy tą instrukcję na stronach nieponumerowane. Serio, nie ponumerowaliście stron? Co za amatorka. Jak można stron nie ponumerować? No dobrze, to lecimy szybko, widzicie. Tutaj drzwi, nie drzwi, kolumny, łączenia.
No jest tego sporo. Tu mamy jak chłopków pozrobić. Niektóre chłopki mają oczywiście warianty, więc nie musimy wszystkich tak samo złożyć. Możemy sobie coś tam po, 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 powybierać. Nie jest to jakaś strasznie duża dowolność, mm, ale jakaś jest, tak? No nie, nie możemy sobie całkowicie chyba tu wymyśleć drużyny i wszystkich wystawić z laskanonem. Przynajmniej nie przypominam sobie, aby to było możliwe. Nie ma tu tak, takiego luzu. W przeciwieństwie właśnie do Necromundu, gdzie tam chyba jest większa dowolność w dobieraniu postaci do swojej ekipy, ale za to no, wszystko się dzieje w jednym miejscu, a tu mamy naprawdę szerokie spektrum i wszystkie fajne rasy, Tyranidy, Nekrony, Genestealery, jest tam jeszcze Hałasiaki, Eldary, nie, nie Eldary, Tau, więc to jest znacznie, znacznie ciekawsze. I tu mamy podręcznik duży. O, się coś otwiera. Coś też można urwać? Chyba nie. Tu mamy opis, jakiś skrót. Hmm. Szkoda, że to, to tak nie jest jakaś taka jeszcze osobna kartka tylko w podręczniku. No ale dobrze, ile to ma stron? To ma, że to już jest ponumerowane? Tak, sto dwadzieścia stron do przebrnięcia. Ostatnie kilka jest do wykorzystania na właśnie drużyny. Mamy misję. Nie ma ich jakoś strasznie dużo. No ale są. A nie, sorry, jest ich więcej, bo to po prostu mamy inne jakieś... Jakieś może kampanie jest to podzielone. Ok, to mamy trzy po dziewięć misji na kampanię, tak by to wyglądało. I tu znowu tereny, jak je poustawiać. Zasady, zasady. O i tu mamy to, co najfajniejsze, czyli właśnie gości, które możemy brać do drużyny, ich statystyki, co tam robią, jakie mają uzbrojenie. I to by byli ci gwardziści. A tu mamy naszych Dark Eldarów. Jak łatwo się domyślać, Dark Eldary są moim preferowanym <laughs> zespołem. Ja jestem zawsze anty-imperium, więc Chaos, Dark Eldary, Eldary nawet też są bliższe mojemu sercu niż granie tymi, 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 tymi yy, sługami martwego imperatora. Także jest tu też troszkę tekstu fabularnego. To też jest właśnie taka fajna rzecz w wszystkich podręcznikach czterdziestkowych, że tu nie tylko zasady, ale i tam troszkę sobie lubię popisać fluffu do gry. To zawsze dodaje uroku całej zabawie.
Także... Aha, no i oczywiście, jak już wspominałem, no jest to swoiste e, januszowanie od Games Workshop. Nie ma tu w ogóle kości do gry, tak? Więc kości trzeba mieć swoje. Czego tu jeszcze nie ma? Nie, to chyba tylko... Aha, nie ma oczywiście miarek, no bo po co? Także jest to zestaw startowy. Znaczy chyba to jest zestaw startowy, tak to rozumiem, że to jest zestaw startowy, ale nie kompletny, więc wiecie, pieniądze, nie? Dobra, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się materiał podobał. Jak macie jakieś pytania, to pisać w komentarzach. Subskrybować kanał, dzielić się nim ze znajomymi. I co? Widzimy się w następną środę. Szóstek.